Siemaneczko, widzę, dzisiaj coś robimy specjalnego tutaj, o. I dzisiaj coś robimy takiego, że jakby, patrzcie, co zrobiliśmy. Bo to są obydwa, tylko jedno mniejsze jakby, czyli gorsze, a drugie lepsze. I patrzcie, mamy takie coś i jak tak zrobimy, to to tak fajnie leci, widzicie? O. I to nawet wraca do was. I chcemy to jakby udekorować, oczyścić, bo patrzcie, bo tu mamy takie widzicie, brudy czy coś. I chcemy to pomalować, napisać jakby swojego kanału, no i zaczynamy robotę. Dobra, widzowie, Jasiek też nagrywał siebie. Zostawcie suba i lajka, bo my zaraz zaczynamy. Ja się jeszcze zastanawiam, jak to by zrobić.
Siema widzowie, dzisiaj. Czego to odcinek?
Jak robimy takie jakby frisbee.
O.
O, właśnie, widzowie moi też, wiecie, frisbee jakby takie robimy. I właśnie ja teraz nie wiem, widzowie,
Kur.
ja to mazakiem, Jasiek, będę robić. Chcesz, będę mógł ci pożyczyć. Widzowie, no i będziemy teraz robić, tylko jeszcze nie wiem, jak to zrobić.
No daj, czekaj.
Na razie chcę to jakoś, wiecie co, utnę ten kawałek jak na razie. Więc widzimy się zaraz, jak utnę. Dobra, widzowie, mamy ucięte. Jak widzicie, trochę tu się ten, ale nieważne. Tu mamy jeszcze taki brzydki kawałek. No i jeszcze ten kawałek jeszcze utniemy, więc... Dobra, widzę, uciąłem tu kawałek jeszcze tu. I to jak na razie tak wygląda, taka koroneczka. No i właśnie chcę koroneczkę taką w sumie. No i teraz nie wiem, jak to zrobić, więc chyba zrobię taką, tu, to chyba wytnę. Ale jeszcze nie wiem. Tą koronkę chyba bym zostawił. Tylko patrzcie, to takie tu jest małe, no to wiecie. Ja to trochę zmniejszę, więc jak zmniejszę, to widzimy się. Aha. Ale weź to, chłopie, to jest mojej mamy. Jak na razie widzę, tak to u mnie wygląda. No, jeszcze tutaj muszę to jakoś zrobić, ale ja wiem. Jak tu jest tak, no to tu chyba bym wyciął do końca, bo tu chyba... Poczekaj. Dobra, tu ja już wiem, jak to zrobić, więc widzimy się zaraz. Ej, dobra, widzę. Jakoś to zrobiłem, tylko tu muszę tak zrobić.
Ej.
O, wytnę to. O, lepiej teraz wygląda, widzę nawet. Tylko tu jakoś tak zrobi się i tak. Dobra, teraz trzeba wyrwać.
No dobra. Michał.
Co?
Łap.
Ja pierdzielę. I widzę tak, teraz namalujemy to. Więc trzeba to wytrzepać. I teraz tak, bierzemy markerek i tu tak.
To Michała byś Michał.
Będzie 1, 2, 3, M. Teraz będzie I. Teraz będzie C, H, U i jeszcze X. I mamy napis Michu X. I jeszcze tu takie na dole będzie fajne. Takie I o YouTube. Więc ta, właśnie to napiszemy. 3, 2, 1. I dobra, już tu napisałem o YouTube. I jeszcze tu chyba znaczek zrobię. Tutaj znaczek zrobię, o. Więc tu się już pojawi. I jak widzicie, takie coś zrobiłem. Fajnie to na razie wygląda. I tu jakieś teraz jakby takie, nie wiem. Coś tu takie... Co ty robisz?
No żeby lepiej latało.
Ja pierniczę. I teraz tak, co tu by teraz zrobić? Aha, skąd ty to wziąłeś? Teraz widzę tak, narysujemy jakieś takie, nie wiem, serce. Nie tłucz tym, chłopie.
A później.
I tu, i hopa. Ej, ładnie to wygląda. I patrzcie, i tu jeszcze takie coś domalujemy.
No to ja idę na chwilę do domu.
Dobra. I tu jeszcze raz. Mamy to, patrzcie, jak ładnie to wygląda. Co jest? Oh my gosh. Teraz tak. Co tu by kolejne zrobić? No malujemy taką jakby... Patrzcie, tu. Jakby. O, to jest mój ten jakby profil. I tak. Profil, jak tam był? Taki przycisk YouTube'a. I dwa szampany, więc jakby tu szampana narysować, tak? I tak. Chyba. Nie wiem, jak to wygląda, ale XD. Tak i tak. Nie umiem za bardzo rysować szampana, ale napiszemy tu S. Takie malutkie. I tu kolejne S. Nie wiem, jak to XD, nie wiem, dziwnie to wygląda trochę. Ale co tu jeszcze by dorysować? Dorysujemy może... No nie wiem, coś tam jeszcze było? Chyba nie. Nie wiem. Co tu by dorysować, widzowie? A, jeszcze jedno, bo na tym, jak na shortach się nazywa Michu X Official. No to zrobimy tak, tu się zaraz pojawi to. I patrzcie, widzę, namalowałem Michu X Official, więc pięknie na to wyszło.
Czemu oficjal?
No bo na shortach tak się nazywam. Jeszcze i tak, teraz bramkę to taką bierzemy. O.
Tutaj jakoś tak, żeby to dobrze jakoś wyglądało. Dobra, niech będzie. I tu dopiszemy shorts.
A Michał!
I no zaraz.
Na chwilę markę.
Widzę, i tu wziąłem taki shorts. I teraz tak, tak i tak. Dobra, ja się chcę na chwilę marker, a my zaraz to przetestujemy. No masz ten marker. I gdzie jest korek? Ej, gdzie jest korek? Czekajcie. Aha, mam w ręku XD. Dobra. Ej, widzowie, no tak, przecież mamy jeszcze jedno tam do zrobienia. I będziemy musieli to też zrobić. Ale patrzcie, jak to wygląda kozacko, co nie? Ty, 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 ty. XD. To było pokazanie, pokazałem wam takie z bliska, ale patrzcie, jak to z daleka kozacko wygląda. Dobra, biorę mozaczek i teraz rzucimy to, a tam to już będzie w następnym odcinku. I widzowie, uwaga! O ja! Jak to poszło, widzowie! Poczekajcie jeszcze raz. O ja! Ale kozacko, zostawcie suba i lajka, a my widzimy się w następnych odcinkach. W następnym odcinku robimy to drugie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Nara!